Robię porównanie, jak rośliny reagują na tabletki C O dwa. Na razie efekty drobne są. Jest to raptem trzy dni podawania. A już widzę niektóre, że o, zaczynają odżywać. Zobaczymy tu też. Tutaj tak samo. Zobaczymy i zaczynają znikać krasnorosty pomalutku. Zobaczymy, co będzie dalej. To jeżeli chodzi o dwieście litrów. I oczywiście mój parapeciak. No, rośnie samo, bumbluje. Jakieś gubiki tam są. Ale ciężko dostrzec. Rośliny, które tu zostawiłem, mają się całkiem nieźle. Jedynie dolewam tu wody. I dalej nic tu nie używam. Żadnych chemikaliów. Ale to żadnych. Na razie glonów nie skrobałem, bo się młode gubiki porodziły. I czekam, aż podrosną. O, jeden właśnie sobie poszedł. I dopiero wtedy będę coś tutaj znowu skrobał. A w ogóle nie wiem, czy nie zmienię tego na większe, tylko po prostu nie szklane. To na razie. Pa.